Stanisław Trzciński. Zarażeni dźwiękiem. Rynek muzyczny w czasach sztucznej inteligencji. Wydawnictwo naukowe P W N. Czyta Kamil Pruban. Rozdział pierwszy. Wprowadzenie. Najbardziej abstrakcyjną ideą, jaka daje się pomyśleć, jest genialność zmysłowa. Jakie medium może ją przedstawić? Jedynie i wyłącznie muzyka. Jest ona siłą, burzą, niecierpliwością, namiętnością, czymś z gruntu lirycznym. Soren Kierkegaard, Enten Eller, tysiąc osiemset czterdzieści trzy. Przedmowa. Nic nie zapowiadało, że kiedykolwiek napiszę książkę, tym bardziej kilkusetstronicowy podręcznik akademicki. To miłość zaprowadziła mnie do tego momentu w życiu. Poświęcę jej przedmowę zarażonych dźwiękiem. Ostrzegam, ta część nie jest napisana językiem akademickim. Początek i zakończenie książki pragnę uczynić bardziej osobistą przestrzenią. Zadbać o bliższą relację między autorem a czytelnikiem. Poznajmy się zatem. Piszę te słowa w siódmym roku pracy nad książką, która jest już prawie gotowa, a także w piątym roku od porzucenia szalonej pracy dwadzieścia cztery na siedem w branży eventowej. Nadal jestem aktywny na rynku muzycznym i marketingowym, ale już nie śpieszę się jak dawniej. Pasja, której poświęciłem tak wiele lat, oczywiście nadal trwa, ale moje życie bardzo się zmieniło. Mam wrażenie, że moja relacja z muzyką wznosi się dzisiaj na inny poziom wtajemniczenia. Powiedz mi, czego słuchasz, a powiem ci, kim jesteś. Włączyłem właśnie utwór Music w wykonaniu Johna Milesa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Dawno go nie słyszałem. Fragment tego nieco monumentalnego w warstwie muzycznej manifestu Milesa brzmi: Życie bez mojej muzyki byłoby niemożliwe, bo w tym świecie pełnym problemów moja muzyka pcha mnie do przodu. Ten tekst jest dobry na początek naszego spotkania. Muzykę kocham od dziecka. Podobnie może stwierdzić miażdżąca większość czytelników. Potwierdzają to także wyniki moich badań, które prezentuję w tej książce. Zapewne macie podobnie do mnie. Pamiętam swój pierwszy magnetofon i kasety, pierwsze koncerty polskich artystów, pierwsze podśpiewywanie w domu, pierwsze audycje radiowe w dwójce i trójce z Markiem Niedźwieckim, Tomaszem Beksińskim, Markiem Gaszyńskim czy Bogdanem Fabiańskim. Pierwsze winyle The Dark Side of the Moon Pink Floyd, Akademia Pana Kleksa Andrzeja Korzyńskiego i pierwszą płytę Lady Pank. Wreszcie pamiętam pierwsze spotkania z wielkimi gwiazdami polskiej estrady w domu rodzinnym.
Dobrze zapamiętałem Jonasza Koftę, Krystynę Prońko, Krzysztofa Krawczyka, Halinę Frąckowiak, Marka Bilińskiego, Zdzisławę Sośnicką, Ewę Bem czy duet Marek i Wacek. Najważniejszym przełomem w moim muzycznym życiu był koncert Pat Metheny Group, który wszystko we mnie obudził. Było to w pierwszej połowie lat osiemdziesiątych podczas festiwalu Jazz Jamboree. Artyści promowali wówczas swój koncertowy album Travels. Byłem w wieku mojego syna, chodziłem do podstawówki. Siedzieliśmy z ojcem w warszawskiej sali kongresowej w Pałacu Kultury, dość wysoko, z lewej strony amfiteatru. Cóż to była za uczta! Pamiętam, że było ciemno i bardzo zaskoczyły mnie te dźwięki, ta motoryka, ten baśniowy świat muzyczny. Wgapiałem się w kosmicznie wyglądające, świecące na czerwono i jakże inaczej brzmiące gitary Pata. Podkład już miałem, dzięki słuchaniu czarnej muzyki z lat siedemdziesiątych na winylach, na nielegalu w gabinecie taty. A później wszystko poleciało z górki. Szukałem siebie w muzyce. Zdarzyły się więc okres punkowy, rockowy i rap reggae, okres bluesowy, okres piwniczny, krakowski, Stonesi i Faith No More w Pradze, okres klubowy, w tym rave. Aż przyszedł czas sklepu Indigo, klubu Filtry i moich przyjaciół tam grających. Rock połączył się z funkiem. Nadeszła taneczna elektronika, tam poznałem lepiej rap i techno. Beastie Boys słuchałem już od początku liceum. Koncert Red Hot Chili Peppers w Berlinie Wschodnim w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku to też było coś. Niesamowity miks. Tak właśnie narodziły się pozytywne wibracje. I taka muzyka została we mnie na dobre. Później pojawiły się światy pina colady, pieprzu i wanilii, czy sygnowano fabryka trzciny. Razem z nieżyjącym już Michaelem Moritzem wydaliśmy też funkowe After Hours. Pracując przez pięć lat w Universal Music Polska, zjechałem setki koncertów. Jednej nocy poznałem chłopaków z U dwa i Howiego B. Spotkanie z moją ukochaną Sinead O'Connor na ulicy w Dublinie. Podczas Eurowizji z Anią Jopek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. To także osobna opowieść. Wciąż odkrywałem nowe przestrzenie, gotowy na jeszcze więcej różnorodnej muzyki. Po trzydziestce pokochałem jazz i muzykę poważną. Uwielbiam operę, konkursy chopinowskie, pianistów i koncerty symfoniczne. Zarazem nadal nie rozumiem muzyki współczesnej i źle na nią reaguję.
Mam też swoich idoli, którym jestem wierny już od kilkudziesięciu lat. Bardzo intensywnie interesuję się życiem i słucham wszystkich nagrań w wykonaniu jednego z najwybitniejszych polskich pianistów, Artura Rubinsteina. Przez lata byłem psychofanem Prince'a, jego trzech koncertów, na których byłem, z całą pewnością nigdy nie zapomnę, i Davida Bowie. Kształtowało mnie także tworzenie audycji muzycznych dla moich słuchaczy w Radiu P I N przez dziewięć lat i w Radiospacji przez ponad dwa lata. Dzisiaj można powiedzieć, że symbolicznie, z radością i największą przyjemnością wracam do tych klimatów starych winyli u ojca. Moją kolekcję wielu tysięcy płyt C D zamieniłem na playlisty na Spotify. Im mniej się dzieje w muzyce popularnej, także tej światowej, tym więcej wynajduję pereł z czasów minionych. To jest jak neverending story. Nigdy nie jest tak, że znamy już wszystko i to jest piękne. Ufam, że niedługo, na dodatek niedrogo, będziemy streamowali koncerty. Wyświetlimy je w jakości trzy D, a może i cztery D X na pół ściany w salonie. Prognozuję, że już za kilka, maksymalnie kilkanaście lat będziemy wyświetlali w dowolnym miejscu złożone światy podobne do V R i Metaverse jako obrazy jakości lepszej niż osiem K U H D. Nie boję się jednak o przyszłość biznesu koncertowego. Skoro radio nie zastąpiło koncertów, to i streaming tego nie uczyni. Muzyka na żywo nie może się znudzić. Tego doświadczenia nie da się zastąpić nawet przez użycie najbardziej wyrafinowanej technologii. Widziałem w życiu tysiące koncertów w Polsce i na całym świecie. Wziąłem udział w setkach festiwali. Sam zorganizowałem około stu pięćdziesięciu koncertów tak artystów polskich, jak i wielkich gwiazd zagranicznych. Większość z nich organizowaliśmy z moim wspólnikiem dla przyjemności. Wynikało to z naszej pasji i tak zwanej zajawki. Wiem, że nasza publiczność to wyczuwała. Współorganizowałem też kilka festiwali muzycznych i kilka wielkich imprez masowych, nawet dla stu tysięcy osób. Przeżycie dobrego koncertu, na dodatek ulubionego artysty, czy też wyjazd na festiwal z przyjaciółmi, to dla mnie prawdziwe święto i żadna, nawet szybko zmieniająca się kultura eventu tego nie zmieni. Nie ma nic piękniejszego. Natomiast jedynym festiwalem na świecie, na którym każdego dnia od popołudnia do późnej nocy przesiaduję wyłącznie na koncertach, a towarzystwo schodzi na drugi lub trzeci plan, to North Sea Jazz w Rotterdamie.
Tu moim towarzyszem jest po prostu muzyka. piętnaście scen i tysiąc dwieście wyśnionych artystów w jednym miejscu podczas jednego weekendu. Wszystkie line-upy, lista wykonawców, skład artystów tego festiwalu i to z dowolnego roku najcelniej określają to, czego słucham na co dzień. Do tego dodajcie polski repertuar i kilka tysięcy piosenek zmarłych artystów, które uwielbiam i już mnie znacie. Słucham dzisiaj maksymalnie pięć procent nowości. Jeszcze pod koniec lat dziewięćdziesiątych było to siedemdziesiąt pięć procent. Niektórzy śmieją się, że jestem jak kabaret starszych panów. Nie wstydzę się tego. Przeciwnie, taka muzyka to ja. A ja to właśnie taka muzyka. Delektuję się nią. Bo w życiu początkującego naukowca trzeba mieć szczęście. Już włączyłem Prince'a, tym razem album Emancipation z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, przy nim całkiem dobrze mi się pisze. Wszystko to, co od wczesnych lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku robiłem wokół muzyki, z wykorzystaniem muzyki i na rzecz muzyki, to moja praca wynikająca z pasji, bez wytchnienia od trzydziestu lat do dzisiaj. Dlatego moja książka nie jest wyłącznie dla naukowców. Ona jest dla każdego, kto ceni kulturę muzyczną i interesuje się mechanizmami funkcjonowania rynku muzycznego lub nowymi technologiami. Może zabrzmi to górnolotnie, ale szczerze. Muzyka to moja miłość i praca. Muzyka jest moją pasją, w dużej mierze znam się na niej, podziwiam i czerpię z niej garściami. Zarazem dzielę się nią z innymi. Nieważne, czy na płytach, czy w radiu, przez koncerty i festiwale, czy nawet wśród klientów podczas eventów. Był czas, gdy zarabiałem na muzyce i to niemało. Z czasem, wyłącznie od serca, zacząłem wykładać rynek muzyczny na kilku uczelniach, dzieląc się swoją wiedzą i doświadczeniem ze studentami. Od blisko dekady wspieram pro bono polskich twórców i artystów. Od kiedy zrozumiałem, że muzyka może być także moim przekleństwem, poświęciłem jej bowiem całe swoje aktywne życie zawodowe, zacząłem się zastanawiać, dlaczego muzyka? Co ona ma takiego niepowtarzalnego? Od chwili, kiedy zrozumiałem, że być może nigdy już się od niej nie uwolnię, szczególnie zaciekawiły mnie dwa tematy z nią związane. Ta właśnie niezaspokojona ciekawość skłoniła mnie do rozpoczęcia po raz drugi w życiu studiów, i to kilkuletnich. Jednak tym razem studiowałem na własną rękę i pod okiem promotora, co zwieńczyła realizacja czterech dużych badań własnych oraz napisanie i obrona z wyróżnieniem rozprawy doktorskiej.
Dane ze światowej i polskiej literatury zbierałem sześć lat. Samo pisanie dysertacji trwało półtora roku. Realizacja czterech badań to kilka miesięcy. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a zdawanie egzaminów doktorskich zabrało mi kolejne pół roku. Dyplom z wyróżnieniem odebrałem z rąk jego magnificencji rektora Uniwersytetu S W P S Romana Cieślaka w połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mimo że od początku doktorat pisałem z myślą o wydaniu książki, to dodatkowy rok zajęło mi przeredagowanie i uzupełnienie tekstu. Efekt tej pracy trzymacie Państwo teraz w rękach. Niewiele zapowiadało, że obiorę właśnie taką drogę. Wcześniej nie do końca zdawałem sobie sprawę z tego, co może być dla mnie najpiękniejszą naukową wycieczką dotyczącą muzyki. Nie czułem tego rodzaju ciekawości i fascynacji. Nawet w dwa tysiące siódmym roku, kiedy zacząłem profesjonalnie badać odbiorców muzyki w mojej agencji, to jeszcze nie był ten moment. Ale już prawie dziesięć lat później, dzięki spotkaniu i długiej rozmowie z moją późniejszą promotorką, profesor doktor habilitowaną Dorotą Ilczuk na Uniwersytecie S W P S w Warszawie w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku, gdy rozpocząłem zajęcia dla studentów kulturoznawstwa, owszem, wtedy zacząłem ze zrozumieniem analizować badania z całego świata dotyczące odbioru muzyki i zwyczajów towarzyszących przy jej słuchaniu. Kiedy zarzuciłem swój gabinet ponad setką książek z wielu uniwersytetów na świecie, kiedy zacząłem je studiować, wtedy właśnie poczułem, że to jest mój świat. Szczególnie dwa obszary zmotywowały mnie do czytania i dalszej pracy.